Cześć wszystkim, Bartek Muzaj z tej strony. Dzisiaj mam obowiązki na działce, ale nie przeszkodzą mi one przeprowadzić kolejną recenzję. Oto piwo Banany na Rauszu, czyli wędzony Weizen od browaru Reden, który urzęduje na Śląsku. Krótka morska opowieść. Banany na Rauszu to kolejne nasze piwo w stylu Hefeweizen. Zachęceni sukcesem polskiej pszenicy uwarzyliśmy im wariację z dużym udziałem jęczmiennego słodu wędzonego oraz wyraźnie zaznaczoną goryczką, pochodzącą z amerykańskiego i czeskiego chmielu. No, czyli polskie drożdże od Fermentum Mobile, FM41, gwoździe i banany, czyli goździki i banany, jeżeli orientujemy się, o co chodzi. Skład: woda, drożdże od Fermentum Mobile, słody pszeniczny, karmelowy, jęczmienny, wędzony. Chmiele to Columbus oraz Saaz. Jakby to położyć? O, powiedzmy, że tutaj będzie jako tako. No, nie mam otwieracza, ale mam ze sobą fachowe narzędzie do otwierania piwa. Pełen sukces. Bardzo przyjemna wędzonka na poziomie, który ja lubię, czyli niezbyt wysokim. Lekkie banany, czyli jak najbardziej w zapachu wszystko jest dobrze. Aromat jest dosyć słodki. Niestety myślałem, że będzie bardziej wyraźny, ale nie jest źle. No, szkło jakie mam, to nie jest typowe szkło do Weizena, tylko firmowe szkło Pilsnera. Rozpoczynajmy przelewanie. Żebym nie musiał przejeżdżać kosiarką przez kapsel, to widzimy firmowy kapsel Redena. Widzimy kadzie, piwo. Barwa. Spodziewałem się czegoś jaśniejszego. Tutaj mamy, powiedzmy, bursztyn. Piwo jest mętne.
Zaraz trzeba będzie dokonać weryfikacji. Chyba czuję gwoździe. Nie, wydawało mi się, tylko wędzonka. Piana dosyć obfita, biała, drobno i średnio pęcherzykowa. No, widać, że piwo jest dosyć wysoko nagazowane, bo czapa cały czas się buduje. No, idealnie bialutkie. Przejdźmy do pierwszego łyku. Mamy piękne okoliczności przyrody. Na pewno piwo wpisze się w ten wspaniały dzień. Banany na Rauszu, browar Reden. Wysycenie średnie ku wysokiemu. Piwo jest dosyć wytrawne. W smaku. W smaku jest wędzonka. Pewnie nie sprawdziłem, jaki to jest dokładnie słód wędzony, ale czujemy typową szyneczkę. Zapomniałem powiedzieć o tym, że piwo ma 4,6% alkoholu, 12 plato. Piwo jest bardzo orzeźwiające. Wędzonka, no czego nie lubię, no niestety w słodach wędzonych, czyli tego takiej podłej, chamskiej, ordynarnej szynki. Tutaj tego nie ma. Jest naprawdę przyjemnie. Mam nadzieję, że owady nie zlecą się do tak zacnego trunku. Ale że jestem w połowie roboty, to dopijemy powolutku, kosimy resztę i będziemy mogli odpocząć po ciężkim dniu pracy.
Może jeszcze chwila o etykiecie. No cóż, browar Reden w swoich etykietach jest dosyć konsekwentny, trzyma się jednej stylistyki. Tutaj mamy trzy wesołe banany. Jeden pali, nie polecamy palenia, szkodzi zdrowiu. Chociaż nie wiadomo, czy szkodzi bananom. Zobaczymy. Żółta stylistyka przywodząca na myśl i banany, i pszenicę. Nie ma się do czego doczepić, wszystkie informacje zostały podane, jest QR kod, data przydatności do spożycia to naklejona 10 lipca 2015 roku. Butelka jest bezzwrotna. Polecam wszystkim. Gdybym miał wystawić ocenę, to mocne, mocne 3 z plusem, 7 na 10. Dziękuję wszystkim za towarzystwo. Wracam do pracy. Trzymajcie się.